Jeszcze chwilę o reprezentacji Francji. Zobaczmy sobie statystykę odnośnie tych bramek, których Francuzi nie zdobywają po prostu z gry. Jeszcze na tych Mistrzostwach Europy nie trafili. Trafili z rzutu karnego za sprawą Kyliana Mbappé. Do tego dwie bramki samobójcze. No powiem wam tak, to jest półfinalista Mistrzostw Europy. osiemdziesiąt sześć strzałów na tym Euro, żadnego gola z gry. Nie wiem, jak to skomentować.
Ja się bałem, e, oglądając wczorajsze spotkanie, że będzie dogrywka, będzie zero zero i w karnych też im się nie uda strzelić. <laughs> Tak będziemy, tak, będziemy musieli czekać, kto wygrał.
Będzie rzut monetą. <laughs>
Trenerzy może by musieli się włączyć.
Nie, no dużo to, co powiedziałeś, defensywa, stoperzy, defensywny pomocnik Kante, ale w ofensywie są zawodnicy bez formy, po prostu. No Francuzi się męczą, dlatego Didier Deschamps wie, że lepiej bronić i nie stracić bramki, to tylko Robertowi się do tej pory udało z karnego również, bo z przodu nie mają sytuacji, ale nie mogą trafić. No to po prostu nie przystoi na Francuzów. No na takich zawodników, co oni mają z przodu, nawet wchodzi Barcola, wchodzi e, Dembele. No panowie, oni w każdym zespole by grali, w każdej reprezentacji. Oni mają problemy wczoraj naprawdę, niektóre sytuacje. E, Kamavinga miał, tak? Dobrze mówię, tak z prawej nogi? Tak, tak z piątego metra. No przecież no, dziadek Gikiewicz by trafił. No.
Nie ta noga chyba, wiesz, po prostu <laughs> przy okazji tej, tej sytuacji.
No ale, ale Mati, no, na takim, w takim poziomie, w takim poziomie, jeśli my mówimy, że nie ta noga, no to naprawdę nie znalazł się w dobrym miejscu i w odpowiednim czasie akurat wczoraj.
No jasne, jasne, jasne. No. Kuba?
No jest to na pewno statystyka, mówię o tym braku w zasadzie bramek, jeżeli chodzi o Francuzów, której chyba nikt by przed turniejem nie przewidział. Zwłaszcza że też pamiętamy, rozmawialiśmy sobie zresztą przed wejściem na antenę, że pierwsza kolejka te nasze apetyty, jeśli chodzi o ofensywę, jeśli chodzi o popisy na tym turnieju, rozbudziła. Ona była ciekawa. Ten turniej zaczął się dobrze tak dla widza postronnego, no a później im dalej w las, tym z kilkoma wyjątkami, z kilkoma niespodziankami, z kilkoma takimi zespołami, co do których nie mieliśmy większych oczekiwań, a jednak nam się podobały, no to poziom po prostu spadał. To, co widzieliśmy...
Ale wiesz czemu, Kuba? Wiesz czemu, Kuba? Przerwę ci, przepraszam. Bo taki zespoł, bo takie zespoły jak Słowacja, Słowenia, Rumunia, ja u nich w oczach widziałem to, że taki Mati, reprezentant Rumunii, on wiedział, że może te Euro to jest jego ostatnie w życiu.
Przyzwyczaiłem się, Miki.
I dlatego te zespoły to by się podobały, bo one szły jak do pożaru, one szły, żeby oddać życie za te granie. Taka reprezentacja Polski, Francji, oni co dwa, cztery lata grają na turnieju. Rumunia może już nigdy nie zagra. Może ta generacja tych piłkarzy z Rumunii nigdy nie zagrają na wielkim turnieju. I u nich w każdym spotkaniu było widać brak umiejętności. Ale jak oni dostawali piłkę tak jak Gruzini, to oni nawet Kwicza tam wszedł na sześciu dryblingiem czasami. Było wiadomo, że mu się nie uda, ale on szedł i później wracał. Taka Francja, ona po prostu przepycha, żeby to, co Mateusz powiedział. Didier Deschamps miał finały, miał półfinały, finały, odpadł w jednej ósmej. No ale na to się nie da patrzeć. No ja tylko yy, nie boję się o swoje tysiąc złotych, pewnie pamiętasz, ale pragnę i marzę, żeby dzisiaj Anglicy odpadli, naprawdę.